Klasa D, najbardziej broken rola w tej grze komputerowej. No i co? Pewnie myślicie, że to jest już z góry przegrana. Ale jest wręcz przeciwnie.
Mandarynki
Tam nie idę, tam gdzie wszyscy, gdzie dwadzieścia innych osób.
Caton to ty prawdziwy Caton Kosek.
Zostaw mnie, błagam.
Katon, kiedyś... Chwila.
Nie. Nie mów tego słowa, proszę.
To jest prawdziwy. To jest prawdziwy, ja go znam.
To jest prawdziwy. To, co robię, jest może nieuprzejme, ale nie chcę ich mieć na plecach. Prześladują mnie widzowie. Patrzcie teraz, taktyczna przykampa. Chociaż w sumie nie ma sensu się kampić. Na pewno ktoś ghostuje. No to w sumie nie wiem, co powinienem uczynić.
E, uważaj na zombie.
Siema. Kto jest?
Cześć. Chcesz uciekać ze mną?
No pewnie.
No super. Chodź.
No i już mamy kolegę, widzicie, tutaj się przyjaźnie nawiązuje w tej grze komputerowej. Jaką masz kartę?
E, taką i taką.
Okej.
Możemy iść do niziołka.
Okay.
Nie zabijaj.
Dzień dobry.
Nie, nie zabiję cię.
To mój kolega.
Chodźmy.
No niestety, moja przygoda może się szybko skończyć.
Bo ja tutaj No więc...
Spotkałem nie tych, co potrzeba. Zaraz im spróbuję uciec.
Nie martw się, panie Caton, odeskortujemy cię.
Dobrze, będę grzeczny. Um, co ja powinienem zrobić?
Prowadzę.
Jak ja mogę ich, że tak powiem, pozabijać?
Prowadzę.
Póki co nie będę na takiej prostej linii uciekać. Czekam na jakiegoś tego. S C P K. To będzie pretekst. Tutaj zdobywamy ich zaufanie, nic nie mówimy. Coś tam idzie. Oho.
O, o.
O kurwa.
Nie strzelaj, nie strzelaj!
Ech. Z dwóch stron nas wzięli. Dobra, nie dało się. Ale będę teraz zombiakiem, no i teraz... A nie, nie będę, bo mnie nie zrespi.
Przepraszam, Caton. Nie odeskortowaliśmy cię.
Spoko, i tak chciałem uciec. Patrzcie, klasa D ma... O pięć, patrzcie. Wy mówicie... Wy mówicie, że ja teraz umarłem i że przez to... I że nie dotrzymam słowa, ale wy zobaczycie, że klasy D wygrają. Bo zobaczcie, ile ja czasu kupiłem. Dwa S C P ki ze sobą zabrałem, dwóch ochroniarzy i naukowca, dzięki czemu klasa D sobie na chillku ucieknie. Zobaczcie, oni są jeszcze w lajcie. Dwie klasy D uciekają dzięki... No jedna klasa D. Jedna klasa D, ale to wciąż wystarczy. Nie, proszę, ucieknij. Winopl, ucieknij. Winopl. No nie. Nie. Masz uciec. Ja bym przeżył w tej sytuacji. Nie żeby coś. O nie, on umarł. Dlaczego ty umarłeś?
Najpierw pójdzie skóra.
Ponieważ umarłem.
Ale nie ty, ta klasa D, co tam była.
A. Ponieważ S C P jeden siedem trzy.
Nie tak miało to być.
Nie tak miało być.
No ale ty miałeś przytryhardować, czemu zginąłeś?
Nie.
No bo wam czas kupowałem, nuby. <laughs> Ale klasa D i tak to wygra. Nie ma innej opcji nawet. O, widzicie C I. No i co? Pomagamy klasie D uciec. Nie udało mi się za życia, to chociaż po śmierci mi się uda. Dwudziestu chłopa idzie mi pomóc. No i idziemy po zwycięstwo. Nie da się tego przegrać. Tutaj na czele oddziału kroczę. Strzelać do niego. Strzelać! On mnie zabił, zabić go. No.
Kurwa. O mój Boże.
Nie chcę swoich postrzelić. Gdzie on jest? O, chodź, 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 chodź. Za mną. Chodź. No wygra, wygra.
Nie, nie, nie,
Mamy tu klasę D, trudno. Plagę damy sobie radę z nim. Gdzie ty idziesz? Dobra, chodź tutaj. To nie tu jednak. O kurwa, dobra, strzelać, strzelać, strzelać. No nie, czemu ty umarłeś? Czemu ty tam pobiegłeś?
Co się stało?
No zginął gość. On był naszą przepustką do zwycięstwa. Ugh. You had one job. Dobra, strzelać. Dojazd pełny. Ja pierdzielę, czemu tamten gościu podszedł do plagi, no? Nie mogę z tego. Spośród wszystkich nas tylko on zginął, a był najważniejszy. Dobra, do lighta zjadę. Może kogoś się tam uda jeszcze znaleźć. Żywego. Będę dobrym kumplem, sprawdzę.
Jej.
O, dobra.
Jajks.
No i co, widzowie? Dwie klasy D uciekły. Tylko dzięki mnie. Tak się kieruje gierki w tej grze. <laughs> Co prawda, jedyne co zrobiłem, to się wyjebałem i pięć strzałów Pinata oddałem, ale... <laughs> ale to wystarczyło. Patrzcie, chodzę po ścianie. Jestem magiem. Co to za gra Minecraft? Pocket Edition. Ja jesteśmy ochroniarzem. No nie jest to moja ulubiona rola. O, witaj. Problem jest taki, że oni bardzo często na początku giną. Tak, tu jest ten. Kampi na gejcie. Nie wchodźcie tam. Strzelać! Strzelać do niego. Może trochę niehonorowo, że ich tam zostawiłem, ale ja chcę iść do lighta. A to, że tam do niego strzelaliśmy, to odciągnęliśmy komputer. O kurwa. Niedobrze. Co?
Cała słyszałem.
Walić pieseła. Widzisz, mamy windy. No to co, widzowie? Chyba wiadomo, co robimy z klasą D. Mam nadzieję, że to nie, sprze- że to nie jest sprzeczne z tym regulaminem, ale ja bym se postrzelał. Stać!
Nie wiem.
Okej. Trochę. Uciekli?
Chcieli uciec.
Ale po co? Jak jest ich tylu, a nas jest trzech. Tylko. Mamy ciebie. Ktoś uciekł?
Tu jedzie.
Pieseł, okej. Ty, nie ruszaj się. No, dobra. Tego okuś. No rzucaj to. Nie wiem, co się dzieje. Dobra, jakimś cudem żyję jeszcze. Chyba karma mnie dopadła za rozstrzelanie tych bezbronnych ludzi. Uciekajcie.
O, nie, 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 o.
Ciebie... No to mamy problem, widzowie.
O, witaj.
Jak ty żyjesz? Nie ma mamo. Dobra. Dosyć dużo ludzi zamordowałem w tej rundzie. No. To może jednak nie. No wykrył mnie niestety.
Caton, nie wpadłeś na to, że on będzie oglądał twojego streama?
Kto?
No, te S C P-ki.
No liczę się z tym.
Cały, czy cokolwiek to jest.
Ale oni sobie przegrywają rundę w tym momencie, jak za jednym ochroniarzem tak się ganiają.
No, w sumie masz rację. Kurde, dwieście I Q.
No i sobie ochroniarze i reszta ucieknie. Proste. Patrzcie, ile ludzi uratowałem swoim życiem pojedynczym. Patrzcie, teraz wygrają M T F-y, czyli znowu klasa, którą byłem. Czy jest lepszy gracz ode mnie? Ale S C P-ki zostały wykiwane. Patrzcie, patrzcie na to, na ten widok. Ilu ludzi ucieknie. To się rzadko zdarza. A wam S C P-ki gratuluję posiadania łącznie dwudziestu I Q, wasza trójka. Że za jednym ochroniarzem tyle szliście.
Tamtą, oglądam cię teraz.
Tak jak dosłownie każdy na tym serwie?
To fajnie. Czy lubię orzeszka? Lubię. Tylko nie lubię, jak mi skręca kark. Co się dzieje nagminnie w tej grze. Możecie się spytać, po co ja idę gate'em A. Odpowiedź brzmi, żeby zmylić. Pytanie kogo? Sam nie wiem. Na pewno nie Spodera, który przybył tutaj za mną. Dotrzymać mi... To... Nie, no to jest cwelostwo. Takie kampienie się. Tu jest losowe wyjście, czy jedno? Okej, kolega bez mikrofonu chyba. Idź pierwszy.
Chociaż nie, jak tu są ciała, to jest losowe w takim razie. Dobra, idę tędy. No niestety. Wiecie co, nie wiem, czy jest sens grania w to w sumie, jak mnie tak chamsko stream snajpują. Na początku jeszcze idzie jakoś grać, ale później jak jeden S C P się kampi na jednego N T F-a, no to jest trochę żart. Chyba trzeba będzie się na pasjansa przerzucić. Rzeczywiście. No dobra, co, ostatnią rundkę sobie zagramy i będziemy spadać, myślę. Bo granie wesela na streamie nie prezentuje się zbyt kolorowo. Całkiem fajne może być pod takie odcinki, pod nagrywanie, ale na streamie to... Ja mam ponad sto godzin weselu i to, co się przed chwilą zadziało chociażby z tą sto szóstką, to ja w życiu takiej sytuacji nie miałem, jak nie streamowałem. Albo że mnie gonią trzy S C P-ki przez parę minut, albo że jeden się kampi na mnie przy windzie. No to, to jest, kurwa, nieporozumienie. W ogóle mnie to rozwala. Dlaczego te zombiaki cały czas tipouzują? To wygląda źle. A już mnie wykryli. No to co? Moja rozgrywka drastycznie się w tym momencie zmieni. Na jakich serwerach najczęściej grasz? Jakoś tak równo, tam gdzie, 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 gdzie są ludzie. Wiem, że na paru serwerach dostałem bana za bindy, <laughs> bo ludzie myśleli, że się podszywam. Następnym razem zagraj w S C P w Robloxie. O mój Boże. Nie chcę tego widzieć. To, że ja słyszę z mikrofonu innych fragmenty mojego streama, <laughs> to jest kurwa coś nie tak.
Cześć, Kap. Dzień mija.
A w porządku, poza tym, że się grać normalnie nie da przez pewne osoby.
No niestety. Życie jak youtubera.
O, szkoda, chcesz event?
No życie, życie. Jaki?
To jest, to ty Caton? Ja cię oglądam, Caton. Caton, oglądam F NAFa.
Wiem.
Ja pierdolę.